Cześć kochani, z tej strony Zuzanna Wojcik. Witam Was serdecznie na moim kanale o urodzie, kosmetykach i pielęgnacji skóry. Dzisiaj porozmawiamy o wszystkim, co sprawia, że czujemy się piękne i zadbane. Od najnowszych trendów w kosmetologii po sprawdzone metody pielęgnacji twarzy. Jeśli interesują Was wskazówki dotyczące pielęgnacji skóry, nowinki kosmetyczne i recenzje produktów, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, aby być na bieżąco z każdym nowym filmem. A teraz przejdźmy do tematu dzisiejszego odcinka.
Jak wiadomo, modzele powstają w wyniku długotrwałego tarcia. Jest to z pewnością prawda, ale w rzeczywistości inne czynniki mogą również przyczynić się do pojawienia się takiej nieprzyjemnej dolegliwości. Nadwaga. Faktem jest, że nadmierna masa ciała zwiększa obciążenie nóg. Dlatego ludzie cierpiący na nadwagę częściej niż inni mają modzele. Cukrzyca. Wszyscy wiedzą, że przy tej chorobie pogarsza się krążenie krwi, a pod tym względem wzrasta produkcja tkanki łącznej w organizmie. Z reguły przy cukrzycy najbardziej cierpią kończyny pacjenta, w szczególności palce rąk i nóg. Dlatego diabetycy, a także osoby z nadwagą mają wysokie predyspozycje do modzeli. Patologia obwodowego układu nerwowego. Nie jest to najczęstsza choroba, która jest uwarunkowana zmniejszoną wrażliwością nerwów. Innymi słowy, przy tej patologii osoba nie od razu zda sobie sprawę, że ma kalus. Zwiększona potliwość. Jedno z najbardziej nieprzyjemnych zjawisk, które może wskazywać na obecność niektórych chorób. Z reguły nadmierna potliwość sprzyja rozwojowi bakterii. Brak odpowiedniej higieny stóp. Jak mówi przysłowie, czystość jest kluczem do zdrowia. Warto zauważyć, że przy braku higieny mogą pojawić się nie tylko modzele, ale także wiele innych nieprzyjemnych chorób. Również ci, którzy mają deformację stopy. No i oczywiście główną przyczyną jest niewłaściwe obuwie. Nie należy jednak obwiniać rozmiaru buta. Jak wiadomo, ciasne buty są zużyte, a pojawienie się pęcherzy może być charakterystyczne dla nagłej zmiany temperatury w bucie. Zwykle dzieje się to zimą, kiedy trzeba przejść z ciepłego ogrzewanego mieszkania na zimną ulicę. Leczenie stóp za pomocą medycyny ludowej. Modzele na stopach można próbować usunąć za pomocą kremów, kąpieli i innych prostych środków opartych na naturalnych składnikach. Warto zrozumieć, że w domu można usunąć uformowane odciski lub modzele, które jeszcze nie wpuściły korzenia w skórę. Jeśli korzeń jest już widoczny, wszystkie wymienione poniżej metody będą bezużyteczne i tylko opóźnią moment wizyty u lekarza. Cudowna cebula. Warzywo jest krojone w cienkie pierścienie i umieszczane bezpośrednio na modzelach lub odciskach na stopie. Następnie mocuje się je na stopie za pomocą folii spożywczej i bandażuje. Procedura jest wykonywana przez noc. Rano wszystko jest usuwane, a stopy są myte w ciepłej zakwaszonej wodzie, aby wyeliminować zapach cebuli. Zauważysz, jak łatwo złuszcza się szorstka skóra z pięt i opuszek stóp. Propolis. Gdy zauważysz, że na twoich stopach zaczęły pojawiać się odciski lub modzele, zalecamy walkę z nimi za pomocą czystego propolisu. Stopy są gotowane na parze, a propolis jest wcześniej ugniatany, nakładany na pożądane miejsce na cały dzień, bezpiecznie mocując lek do nogi. Przed pójściem spać nogi są ponownie gotowane na parze i procedura jest powtarzana. System leczenia trwa do momentu, gdy nowotwór nie odpadnie. Zwykle zajmuje to co najmniej tydzień. Propolis nakłada się na parowane odciski kojące kąpiele. Szorstka skóra, która się utworzyła, jest łatwiejsza do usunięcia za pomocą pumeksu, gdy jest parowana i nie jest w stanie zapalnym. W tym celu idealnym rozwiązaniem jest stosowanie kąpieli z mydłem i sodą oczyszczoną. Jeśli dodasz do wody łyżkę amoniaku, zabieg pomoże złagodzić ból, dyskomfort i zmiękczyć skórę stóp. Czas trwania jednej procedury wynosi trzydzieści do czterdziestu minut. Po zakończeniu zabiegu stopy smaruje się ulubionym kremem odżywczym lub podgrzaną oliwą z oliwek. Kąpiele solankowe są nie mniej skuteczne, gdy na podeszwie pojawiają się nagniotki, które uniemożliwiają komfortowe poruszanie się. Kąpiel wykonuje się na zimno. Skutecznie łagodzi nieprzyjemne objawy w postaci obrzęku i pieczenia. Warto wziąć pod uwagę fakt, że nagniotki regularnie pojawiające się w okolicy pięty po leczeniu mogą mówić o rozwoju płaskostopia. Dlatego zaleca się konsultację z ortopedą. Może się okazać, że po dobraniu odpowiedniego obuwia z wkładkami ortopedycznymi problem po prostu przestanie dokuczać. Ważne jest, aby regularnie i prawidłowo dbać o stopy, nosić wygodne obuwie, a wtedy nagniotki nie będą miały miejsca na delikatnej skórze stóp. Ale jeśli się pojawią, to stosując się do zaleceń opisanych powyżej, będzie można szybko usunąć nieprzyjemne formacje raz na zawsze. Ludowe metody uśmierzania bólu. Jak zawsze na ratunek przychodzi medycyna ludowa z jej prostymi metodami. W większości przypadków do łagodzenia bólu modzeli podeszwowych i mokrych stosuje się te same środki. Zielona apteka nie czyni rozróżnień w tej kwestii. Liście kapusty. Liście kapusty są doskonałym środkiem przeciwbólowym, łagodzą stany zapalne, obrzęki i leczą rany pęcherzowe. Nałóż świeże liście na bolące miejsce i przymocuj je bandażem. Bandaż powinien być często zmieniany, od pięciu do dziesięciu razy dziennie. Babka. Babka jest naturalnym środkiem przeciwbólowym i dezynfekującym. Dobrze umyj babkę, ugniataj ją w dłoniach, aby uwolnić sok. Umieść liść na kalusie, przymocuj go bandażem. Zmieniaj go tak często, jak liście kapusty. Kompres z pokrzywy świeża, soczysta pokrzywa drobno posiekana w maszynce do mięsa lub posiekana nożem. Na czystym liściu łopianu umieścić powstałą owsiankę pokrzywy i nałożyć ją na bolesny kalus na noc. Przebieg leczenia można prowadzić przez dwa tygodnie. Aloes na ból związany z suchymi modzelami pomaga liść aloesu. Pokrój liść na dwie części, połóż mokrą, soczystą stronę na modzelu, przykryj folią. Przymocować opatrunek bandażem lub pieluchą. Kompres można pozostawić na noc. Po usunięciu, umyć stopy, namoczyć modzele i delikatnie wyszorować je pumeksem. Kąpiele z rumiankiem pięćdziesiąt gramów rumianku aptecznego zalać zero przecinek pięć litra gorącej wody. Zaparzać przez pół godziny, odcedzić. Otrzymany roztwór ogrzewa się, wlewa do miski, rozcieńcza ciepłą wodą. Weź kąpiel przez co najmniej dwadzieścia minut, obniżając stopy do kostek w misce. Kąpiel z dodatkiem rumianku pomoże złagodzić ból i zmiękczyć zrogowaciały naskórek. Roztwór aspiryny zmiel pięć do sześciu tabletek aspiryny na proszek. Dodaj do proszku jedną łyżkę soku z cytryny i wody. Nałóż powstałą pastę na obszar modzela, przykryj folią i owiń stopę pieluchą lub ręcznikiem. Kompres pomoże poradzić sobie z bólem w obszarze modzeli na palcach i podeszwach stóp. Aspiryna łagodzi ból, a kwas cytrynowy zmiękcza modzel i ułatwia jego dalsze usuwanie. Maseczka ziemniaczana na ból szorstkich, nieświeżych modzeli pomaga zwykły ziemniak. Surowe ziemniaki obrane, umyte i starte na grubej tarce. Nogi wstępnie gotowane na parze, umyte. Nałóż grubą warstwę masy ziemniaczanej na obszar bolesnych modzeli. Wierzch przykryć folią i owinąć pieluchą lub ręcznikiem. Taką wielogodzinną maseczkę można robić na noc. Powtarzać przez kilka dni z rzędu. Aby usunąć mokre modzele za pomocą środków ludowych, można użyć zwykłego jajka. Rozbij jajko do miski, zdejmij skorupkę wewnętrznej folii i nałóż mokrą stroną na pęcherz modzeli. Podczas suszenia folia przyklei się do blistra, pieczenie ustanie, a sam blister minie za kilka dni. Mleko. Prostym środkiem ludowym łagodzącym pieczenie w obszarze mokrego modzela jest zwykłe zimne mleko. Nałóż bandaż nasączony zimnym mlekiem na obszar kalusa, a bolesne odczucia znikną. Aby modzele nie przerodziły się w infekcję, nie tworzą krost, a pęknięcia nie są wymagane. Rodzaje i cechy lokalizacji. Zgodnie z Międzynarodową Klasyfikacją Chorób, kalus znajduje się w grupie chorób skóry i tkanki podskórnej, I C D dziesięć. Diagnoza jest podzielona na typy charakteryzujące się osobliwościami rozwoju, odciski, kalus z prętem, krwawy kalus, suchy, wodnisty. Kukurydza reprezentuje jedną z odmian twardych plomb. Pojawia się w wyniku długotrwałego oddziaływania mechanicznego i podrażnienia. Stopa w miejscu uszkodzenia cierpi na brak krążenia krwi. Proces rogowacenia następuje tak szybko, jak to możliwe. Objawy kliniczne, ból, pieczenie, które nasilają się podczas ruchu. Jeśli zmiana ulegnie zapaleniu lub zakażeniu, może pojawić się głęboka szczelina i stać się nieznośnie bolesna. Przyczyny można znaleźć w noszeniu niewygodnych butów, przewlekłych chorobach nerwowych, nadmiernej potliwości stóp, patologiach krążenia krwi, nadwadze i reumatoidalnym zapaleniu stawów. Suche odciski wygląda jak mały guzek. Jest twarda w dotyku i ma jaśniejszy kolor niż otaczająca ją tkanka. Powstaje, gdy wodnisty pęcherz zostanie uszkodzony i wycieknie z niego płyn. Rzadko tworzy się suchy guzek, omijając mokry. Jest to spowodowane umiarkowanym, stałym naciskiem na skórę, powolnym zgrubieniem. Jeśli zmiana podeszwowa nie powoduje problemów, można jej nie usuwać. Gdy twardy obszar boli i przeszkadza w noszeniu butów, konieczne jest leczenie. Krwawy kalus nieprzyjemny i bolesny, pojawia się z powodu uszkodzenia obszaru z naczyniem krwionośnym. Podobny do mokrego rodzaju, ale pęcherz jest wypełniony krwią, a nie płynem limfatycznym. Krwawy pęcherz na stopie może przeszkadzać przez długi czas, a nie leczyć. Aby go usunąć, należy go otworzyć. W przeciwnym razie może dojść do ropienia. Nakłucie należy wykonać w placówce medycznej, aby nie uszkodzić stopy. Domowe nakłucie zamieni skórę w mięso, chodzenie, poruszanie się będzie potwornie bolesne. Aby wykluczyć infekcję, konieczne jest nałożenie plastra bakteriobójczego. Kalus, który ma pręt, jeśli stary suchy kalus nie jest leczony, może wrastać. Pod zewnętrzną warstwą rogową tworzy się pręt, który wnika głęboko w tkankę. Zewnętrzny objaw, kropka na powierzchni w środku masy, pomoże ją zidentyfikować. W przypadku powikłań korzeń naciska na zakończenia nerwowe, powodując ból, który uniemożliwia stanięcie na nogi. Wodnisty głównym objawem klinicznym jest spuchnięty pęcherz wypełniony wewnątrz płynem limfatycznym, który ma żółtawy kolor. Może puchnąć od tarcia butów. Rozmiar może być mały lub duży. Charakterystyczną cechą jest ostry ból, który pojawia się podczas chodzenia i nacisku. Pożądane jest, aby gojenie odbywało się naturalnie. Limfa wewnątrz służy jako obrona przed głębokim urazem skóry. Jeśli mokry kalus pęknie, konieczne jest podjęcie środków w celu ochrony przed infekcją. Istnieje wiele formacji Hickensholka. Jest podobny do suchego, ale ma kilka korzeni. Typ kurczaka pojawia się w wyniku zakażenia wirusem brodawczaka ludzkiego i jest leczony tylko pod kontrolą lekarza. Palec. Do bolesnych formacji prowadzi ciasne obuwie, wąska skarpeta. Może pojawić się z powodu zdeformowanych stawów, zakrzywionych palców. Rosną na bocznych i górnych powierzchniach, podkładkach. Mały palec jest często dotknięty. Pięta. W tej części powstaje kalus korzeniowy. Powodem jego powstawania jest noszenie klapek, otwartych sandałów, butów z szorstkim szwem lub grzbietem. Stopa. Stopa od dołu pokryta jest wodnistymi pęcherzami. Trudno jest pozbyć się modzeli, mają tendencję do pękania i przekształcania się w suchą formę. Mogą pojawić się z powodu wysokich obcasów, płaskostopia, nadwagi, gdy krążenie krwi w kończynach dolnych jest zaburzone. Leczenie modzeli na stopach. Obecnie istnieją szybkie i bezbolesne metody pozbycia się modzeli, zarówno w klinice, jak i w domu. W szpitalu lekarz zaproponuje usunięcie pęcherza poprzez zamrożenie, kriodestrukcję, lub za pomocą urządzenia laserowego. Aby zapobiec wzrostowi pieczęci, konieczne jest wyeliminowanie przyczyny ich pojawienia się, Na przykład odmowa noszenia ciasnych i niewygodnych butów. Leczenie preparatami aptecznymi. Apteka sprzedaje wiele maści, żeli i kremów na bazie kwasu salicylowego, który zmiękcza szorstką skórę. Przed nałożeniem środków na uszkodzone obszary pożądane jest parowanie stóp w ciepłej wodzie z dodatkiem zwykłej sody oczyszczonej lub w wywarze z rumianku, wysuszenie i usunięcie wierzchniej warstwy sztywną szczotką lub kamieniem. Metody leczenia różnią się w zależności od rodzaju modzeli. Na sucho można pozbyć się zgrubień, najpierw parując stopę i usuwając górną zrogowaciałą warstwę pumeksem. Stosuj maści z kwasem salicylowym na noc lub użyj leukoplastyki przeciwko suchym zmianom. Plaster jest łagodniejszy dla zdrowych tkanek i bardziej skuteczny, ponieważ nie można go usunąć przez kilka dni, podczas których sucha skorupa całkowicie się rozpuszcza. Pręty. Aby całkowicie usunąć wewnętrzną część pręta, można użyć środków keratolitycznych do użytku zewnętrznego lub maści Wiszniewski, która dosłownie wyciąga korzeń. Procedura jest standardowa, podobnie jak w przypadku suchych modzeli. Kąpiel, nakładanie maści, przyklejanie na noc. Lepsza pomoc specjalnie zaprojektowana dla leukoplastyków prętów. Stare formacje będą musiały być traktowane kilka razy. Czasami wymagana będzie pomoc lekarza. Blister nie powinien być przekłuwany, ale jeśli mocno przeszkadza, należy to robić bardzo ostrożnie. Narzędzia do przekłuwania należy wcześniej wysterylizować. Wykonaj nakłucie w pobliżu podstawy, nie wyciskaj płynu. Miejsce uszkodzenia posmarować zielonym olejem i zakleić plastrem. Jeśli skóra pękła, ostrożnie odetnij ją nożyczkami do manicure, nałóż maść streptocydową, aby wysuszyć ranę i pozostaw ją w tej pozycji na kilka godzin. W przypadku otwartej rany nie należy używać alkoholu, jodu ani zieleni. Wystarczy namoczyć bawełniany wacik w trzy procent roztworze nadtlenku wodoru i zdezynfekować powierzchnię. Można również użyć plastrów, ale w tym przypadku dostęp do tlenu sprzyja szybkiemu gojeniu. Leczenie w domu za pomocą środków ludowej. Od czasów starożytnych ludzie zauważyli, że w leczeniu gęstych formacji na stopach pomagają kąpiele i stosowanie roślin. Ale dla każdego rodzaju modzeli istnieją różne przepisy. Ostrożnie smaruj zrogowaciałe obszary sokiem z glistnika kilka razy dziennie. Po ciepłej kąpieli nałóż na modzel plasterek cytryny lub sproszkowany czosnek pieczony w piekarniku. Procedurę przeprowadza się w nocy, aż do pełnego wyzdrowienia. Pomaga wyeliminować suchość i stosowanie łusek cebuli w occie przez czternaście dni. Pręty. Mydło i soda, dwa do trzech łyżki na jeden litr wody, lub musztarda, dwa łyżki na litr wody, półgodzinne kąpiele, po których obficie nasmarować dotknięty obszar kremem i uszczelnić plastrem. Robić okłady z czosnku i cebuli, świeże plasterki rozgnieść tłuczkiem. Pręt zwykle wychodzi po osiem do dziesięciu sesjach. Pęcherze wodne.
Mokre modzele należy leczyć sokiem z aloesu lub kalanchoe, po uprzednim zastosowaniu środka antyseptycznego, aby uniknąć możliwej infekcji. Pomaga złagodzić ból, stosując umyty liść babki lancetowatej lub oleożywicę z drzew iglastych. Zapobieganie ponownemu pojawianiu się odcisków na stopach. Unikanie pojawiania się modzeli nie jest trudne. Aby to zrobić, wystarczy monitorować stan stóp i przestrzegać prostych zasad, nosić buty wykonane z naturalnych oddychających materiałów, które nie ocierają stóp. Buty powinny mieć wygodne kopyto i gęstą podeszwę. Optymalna wysokość obcasa butów do codziennego użytku wynosi pięć do siedmiu centymetrów. Podczas przymierzania butów w sklepie, nie krępuj się trochę przejść. Wybierz odpowiedni rozmiar i zrezygnuj z wąskich, ciasnych modeli, które uciskają palce. Jeśli stopy bardzo się pocą, użyj talku lub sprayu wysuszającego. Kąpiele z wwarem z kory dębu mogą pomóc zmniejszyć pocenie się. Przy tendencji do rogowacenia skóry na stopach pożądane jest, aby przed snem brać ciepłe kąpiele z dodatkiem soli morskiej. Po gotowaniu na parze konieczne jest usunięcie szorstkiej warstwy pumeksem i namaszczenie olejem oliwkowym, kukurydzianym, lnianym lub miękkim kremem. Kalus napięcie. Chcesz wyleczyć modzel, ale szybko. Nie jest jednak możliwe szybkie usunięcie wszystkich objawów modzeli, ale będzie powolny i stały. I nie wróci. Istnieje opinia, że modzel pręcikowy pojawia się, gdy obcy przedmiot dostanie się pod skórę. Komórki nabłonka zaczynają się intensywnie dzielić i zwiększać swoją objętość. Według innej wersji istnieje wirus, który powoduje, że komórki skóry dzielą się i namnażają. Ważniejsze jest, aby poradzić sobie z takim pęcherzem z mniejszymi stratami. Najprostszym sposobem było parowanie kalusa w gorącej wodzie i ścięcie go do podstawy cienkim, niebezpiecznym ostrzem. Jednak tutaj proste nie oznacza zdrowe. Przez jakiś czas ta procedura była wystarczająca, ale potem kalus znów urósł, a nawet w większym rozmiarze, co potwierdza zdjęcie. Obecnie istnieją znane i ludowe i medyczne metody zwalczania modzeli. Jak pozbyć się bólu i dyskomfortu? Analiza modzele dość proste, przy użyciu apteki lub środków ludowej. Są one stosowane regularnie i ściśle według instrukcji, co daje najlepszy wynik. Leki. Istnieje kilka skutecznych leków, które pomagają szybko radzić sobie z bólem i wspomagają gojenie uszkodzonej skóry. Maść ichtiolowa. Środek przeciwzapalny i antyseptyczny zawierający ichtiol. Maść łagodzi ból, zmiękcza skórę, wysusza i zapobiega przenikaniu wtórnej infekcji. Przy regularnym stosowaniu przyspiesza gojenie uszkodzonego naskórka, dyskomfort i pieczenie szybko znikają. Lewomekol. Lekarstwo skutecznie zwalcza stany zapalne, pozbywa się infekcji, obrzęków. Maść jest szczególnie przydatna w pojawieniu się procesów ropnych. Betadine.
Doskonała maść o działaniu antybakteryjnym. Po nałożeniu na powierzchnię rany jej aktywne składniki stopniowo przenikają do tkanek, co pozwala osiągnąć pozytywny wynik leczenia bez większego wysiłku. Środki ludowe. Pozbyć się bólu z pojawieniem się modzeli można zrobić za pomocą prostych receptur medycyny ludowej. Kąpiele solne. Dwie łyżki soli należy rozpuścić w litrze ciepłej wody. W odpowiednim pojemniku z płynem opuść stopę i trzymaj przez dwadzieścia minut. Procedurę można powtarzać kilka razy dziennie, aż do ustąpienia dolegliwości. Napar z rumianku. Kwiaty rośliny leczniczej w ilości trzech łyżek stołowych zalać dziewięćset sześćdziesiąt mililitrów wrzącej wody. Rumianek powinien nalegać na godzinę, po czym jest napięty. Otrzymany lek rozcieńcza się niewielką ilością wrzącej wody. W naparze leczniczym zaleca się trzymanie nóg przez około dwadzieścia minut dziennie. Kompres cytrynowy. Ten przepis może być stosowany, jeśli suchy kalus bardzo boli i nie ma widocznych uszkodzeń skóry. Niewielki kawałek cytryny jest starannie miażdżony razem ze skórką, po czym jest nakładany na problematyczny obszar ciała, dodatkowo przymocowany bandażem. Taki kompres najlepiej robić na noc. Mieszanka cebulowo-ziemniaczana. Połącz warzywa zmiażdżone na puree, dodaj kilka kropli soku z aloesu. Mieszankę nakłada się na obszar problemowy, owija polietylenem i mocuje bandażem. Kompres zaleca się wykonywać wieczorem i trzymać przez całą noc. Należy wziąć jeden świeży liść kapusty, lekko ubić go tłuczkiem do mięsa, aby powstał sok. Masę nakłada się na obszar problemowy, mocuje bandażem i utrzymuje przez kilka godzin. Babka lancetowata. Roślina ta jest doskonałym środkiem dezynfekującym i łagodzi ból. Należy wziąć jeden liść, ugniatać go rękami, aby uwolnić sok i nałożyć go na kalus na kilka godzin. Kompres można dodatkowo przymocować bandażem z gazy lub plastrem. Aloes skutecznie zwalcza proces zapalny, łagodzi ból, przyspiesza gojenie się ran. Aby wyleczyć bolesne modzele, należy przeciąć jeden liść aloesu na pół i nałożyć soczystą część na skórę. Taki kompres powinien być utrzymywany przez całą noc, aby osiągnąć lepsze wyniki. Pojawienie się bólu podczas tworzenia się modzeli, powszechne zjawisko. Nie jest trudno pozbyć się nieprzyjemnych wrażeń. Najważniejsze jest wyeliminowanie czynnika drażniącego, a następnie zastosowanie jednego z proponowanych środków. Jak usunąć modzele na piętach? Wśród naszych czytelników nie ma osoby, która nigdy nie spotkała się z taką uciążliwością jak modzele na piętach. Wystarczy założyć niewygodne lub nowe buty, by w ciągu kilku godzin stać się posiadaczem bolesnego modzela. Szczególnie często pojawiają się pęcherze na piętach. Ze względu na swoją lokalizację są silnie odczuwalne podczas chodzenia, więc powodują znaczny dyskomfort. Taki problem nie będzie jednak straszny dla żadnej z nas, jeśli będziemy wiedziały, jak z nim walczyć. Jak usunąć modzele na piętach? O tym opowiemy w naszym artykule. Czym są modzele na piętach? Wiele lat próbujesz wyleczyć grzyba? Szef Instytutu Będziesz zaskoczony, jak łatwo jest leczyć grzyby, biorąc codziennie środki za sto czterdzieści siedem rubli. Dowiedzieliśmy się już, że taki problem na stopach pojawia się w wyniku długotrwałego tarcia lub nacisku na skórę. Istnieją trzy rodzaje modzeli na piętach: suche, mokre i wewnętrzne. Suchy modzel na piętach to uszczelnienie zrogowaciałej skóry o żółtawym odcieniu. Praktycznie nie powoduje dyskomfortu, ponieważ nie charakteryzuje się bólem. Jeśli regularnie parujesz stopy w ciepłej wodzie i szorujesz kalus pumeksem, nie jest wymagane żadne dodatkowe leczenie. Mokry modzel na pięcie to podskórny pęcherz wypełniony płynem. Podczas chodzenia pęka, powodując bolesną ranę, którą należy zdezynfekować i traktować jak normalne uszkodzenie skóry. Modzel wewnętrzny zewnętrznie przypomina suchy kalus lub po prostu niewielkie zgrubienie skóry. Bolesne zabiegi przebiegają głęboko pod wierzchnią warstwą naskórka. Znajduje się tam pręt modzela, głęboko wrastający w ciało. Leczenie wewnętrznego kalusa wymaga wiele wysiłku. Jeśli jednak zastosujesz się do wszystkich zaleceń, możesz się go pozbyć w jak najkrótszym czasie. Metody leczenia modzeli na piętach. Zacznijmy od najbardziej bolesnego, mokrego blistra. Jeśli pęcherz pękł, ranę należy pokryć wodą utlenioną, a następnie nałożyć watę z maścią przeciwzapalną i przymocować plastrem. Nie warto stosować jodyny, aby nie poparzyć zranionej skóry. Gdy rana się zagoi, martwy naskórek usuwamy nożyczkami, pensetą lub pumeksem. Pozbycie się suchych modzeli na piętach jest dość proste. Aby to zrobić, można kupić plaster salicylowy w aptece, nałożyć go na dotknięty obszar skóry i nosić przez sześć do ośmiu godzin. Następnie zmiękczony kalus jest ostrożnie usuwany za pomocą pumeksu. Świeży kalus można usunąć za pomocą cytryny. Najpierw nogi są gotowane na parze w ciepłej wodzie z sodą oczyszczoną, po czym na ranę nakłada się skórkę cytryny. Kompres można przymocować bandażem. Najlepiej zrobić to przed snem, aby rano, gdy kalus wyschnie, oczyścić go pumeksem. Następnie nogi należy nasmarować kremem nawilżającym lub odżywczym. Usunięcie wewnętrznego modzela jest łatwe przy pomocy żywicy sosnowej, świerkowej lub propolisu. Powyższe składniki nakłada się na piętę i utrzymuje przez dwadzieścia cztery godziny. Taki bandaż powinien być zmieniany codziennie. Efekt staje się zauważalny po tygodniu leczenia. Cebula pomoże pozbyć się nieświeżego kalusa. Aby to zrobić, pół cebuli należy moczyć w occie winnym przez dwadzieścia cztery godziny. Następnie nakłada się go na piętę, owija stopy folią spożywczą i kładzie się spać. Rano stopy należy umyć i ostrożnie usunąć zmiękczony kalus. W razie potrzeby procedura jest powtarzana. Zmiękczyć suchą skórę na piętach i wygładzić ją pomoże wazelina. Należy ją nałożyć na pięty grubą warstwą, przykryć celofanem i założyć skarpetki. Rano pięty są szorowane pumeksem. Po tygodniu takich zabiegów wygląd pięt znacznie się poprawia. Podczas leczenia modzeli na piętach bardzo ważne jest, aby zwracać należytą uwagę na stopy, Noś tylko wygodne buty. Wykonuj kontrastujące kąpiele stóp. Regularnie smaruj stopy kremem. Teraz już wiesz, jak dbać o pięty, aby nie pojawiły się na nich modzele. Dlatego pozostaje nam życzyć doskonałych wyników w terapii domowej. Emeryci. Nie obcinaj paznokci grzybiczych. Usuwa się je po prostu, weź dziewięć G R. Lekarz wojskowy, aby żołnierze nie mieli grzyba, dwa razy dziennie. Usuwanie modzeli za pomocą lasera i środków ludowej. Ta metoda jest odpowiednia do leczenia starych modzeli wewnętrznych z korzeniem. Procedura jest przeprowadzana przy użyciu lasera dwutlenku węgla, którego efektem jest efekt termiczny na kalusie. Pod wpływem ciepła zgrubiałe komórki i pręt są odparowywane, a na ich miejscu po jednym lub dwóch tygodniach powstaje idealnie gładka i zdrowa skóra. Wystarczy jedna sesja, aby uzyskać pożądany efekt. Laserowe leczenie stóp to prosta i skuteczna procedura. Co charakterystyczne, laser nie tylko niszczy mikroorganizmy, które mogą powodować infekcje. Doskonałym sposobem na usunięcie niedawno powstałych modzeli są kąpiele stóp z dodatkiem kwiatów rumianku lub nagietka. Najpierw należy odparować stopy, następnie zetrzeć szorstki obszar pumeksem i nasmarować na noc kremem nawilżającym lub olejkiem. Można stosować okłady ze śliwek, cebuli lub łupin cebuli, siemienia lnianego lub aloesu. Należy rozumieć, że środki ludowe nie we wszystkich przypadkach dają pozytywny efekt. Dlatego najlepiej jest stosować je jako uzupełnienie głównej metody leczenia.